Cześć, jestem Polish Coder, witam Was w kolejnym poradniku na tym kanale. Jest to kolejny odcinek z serii Jak zrobić samochód w Unity. Dzisiaj zajmiemy się trochę mniej już samochodem, jakby dzisiaj zajmiemy się kamerą, aby nasza kamera podążała za naszym samochodem, ponieważ na razie to kamery w ogóle nie mamy, ponieważ gdy wejdziemy do gry, no to jak widzicie, kamera jest w jednym miejscu i stoi i w ogóle no nie da się tak jeździć, no bo co, gdy wyjedziemy sobie poza nasz obszar kamery. Także musimy sobie teraz jakby naszą kamerę, tutaj gdzie mamy naszą kamerę, o tutaj mamy naszą kamerę, możemy ją przerzucić sobie do naszego samochodu. Także nasza kamera jest już w naszym samochodzie i możemy wyzerować cały jej obrót i położenie. Oczywiście najprostsza opcja, aby zrobić taką kamerę, która będzie się poruszać za naszym samochodem, no to jest jej ustawienie, o właśnie gdzieś tutaj, mały obrót w osi X. No i praktycznie mamy już naszą kamerę zrobioną. No może nie aż taki wielki obrót. O, no i teraz mamy kamerę już zrobioną. No ale za dobre to to nie jest, bo jak widzicie, jak auto się przekrzywia, jakby kamera jest cały czas zablokowana na aucie, więc nie widzimy, że w ogóle auto nasze jeździ, widać tylko, że się obraca jakby, obraca się jakby kamera, widzicie, co się dzieje tam na horyzoncie, ponieważ samochód też się jakby, jak podczas zakrętu samochód się przechyla i tak samo przechyla nam się nasza kamera. My tego nie chcemy, no bo to brzydko wygląda i w ogóle no nie da się, to jest niekomfortowe. Także zrobimy lepszą kamerę dużo. Także pierwsze co zrobimy, no to możemy sobie ustawić już jakąś tam kamerę mniej więcej jak chcemy, żeby ona była ustawiona. Ja sobie właśnie wezmę tak jak teraz mam, czyli ustawiamy sobie na X na 0, Y na 0,85 i Z minus 2 i obrót dajemy sobie 15. Oczywiście zależy od skali waszego modelu samochodu, no bo różnie to może być, także ustawcie sobie mniej więcej, aby widok był właśnie taki jak chcecie. W tym przypadku dla mnie no to jest taki widok. Jest on dosyć dobry. I teraz tak, przechodzimy do naszej sceny i tworzymy tutaj w naszym samochodzie nowy pusty obiekt. Będzie to Camera Manager i przerzucamy do niego naszą kamerę. Także to już jest obiekt, który ma naszą kamerę jakby i ważne jest to, aby ten obiekt Camera Manager był po prostu miał pozycję na wszystkich osiach na 0. Także to już by było na tyle. I teraz do tego obiektu musimy dodać nowy skrypt, także przechodzimy do folderu scripts i tworzymy nowy skrypt i nazwiemy go Camera Manager.
I jak nam już się skrypt utworzył, załadował nam się tutaj w rogu, o, właśnie teraz się załadował. Przechodzimy do Camera Manager i sobie go tutaj przynosimy. I skrypt już jest w naszym obiekcie. Przechodzimy do niego. No i już jesteśmy w naszym skrypcie. Oczywiście jak zwykle usuwamy te linijki, które nam są niezbyt potrzebne i musimy dodać kilka zmian. Także pierwsza zmienna, którą dodamy, to będzie nasza kamera, czyli wpisujemy GameObject i wpisujemy tutaj cam. Żeby nie wpisać kamera, no bo kamera to już jest taki skrypt, więc to mogłoby trochę się mieszać nam. Także wpisujemy sobie cam i mamy naszą kamerę. I co zrobić, aby teraz nasza kamera się jakby przypisała? No, najlepiej no to tworzymy nowego voida, nazywamy go getObjects i dajemy go do voidu start. Także to by było już na tyle i robimy to dlatego, żeby tutaj w voidzie start mieć większy porządek, jakby żeby po prostu wszystko, co będziemy przypisywać, było tu, a nie tutaj. Także teraz w voidzie getObjects wpisujemy sobie cam, no nie cache, tylko cam, równa się i wpisujemy tutaj transform z małej litery, kropka get child i w nawiasie wpisujemy tutaj 0. Oczywiście musimy jeszcze dopisać tutaj kropka GameObject, ponieważ wtedy to by się przypisało, że to jest transform, a to jest kamera jako GameObject. Także to by było na tyle. Wejdźmy do Unity, zobaczmy, czy nie ma żadnego błędu. I na jakiej w ogóle zasadzie to działa? To działa na tej zasadzie, że kamera to jest jakby pierwszy obiekt, jakby pierwsze jakby dziecko to się nazywa, pierwsze dziecko tego obiektu, tego, do którego jest przypisany ten skrypt, czyli w tym przypadku kamera. No raczej nie będziemy tutaj nic jeszcze dodawać. Może dodamy jeszcze jakieś, jeśli będziemy robić zmienianie kamery, a niedługo też taki odcinek się pojawi, że będziemy mogli mieć kamerę z wnętrza, to może na razie nie, no bo byśmy musieli mieć wnętrze, ja nie mam tutaj wnętrza, ale na przykład z maski, ze zderzaka, jakoś z boku, no jakieś różne typy kamer. Także pamiętajcie, pierwsze, co tutaj jest w tym obiekcie, no to będzie main camera. Także teraz włączmy grę, zobaczmy, czy nie wyskoczył nam żaden błąd. Jak widzicie, nic nie wyskoczyło, czyli wszystko jest ok. Ale teraz musimy zająć się tym, aby nasza kamera już ładnie się jakby przesuwała. Także możemy właśnie teraz do tego Camera Manager dodać nowy obiekt pusty. Ważne, żeby on był po main camera i nazywamy sobie go Pos. Możemy, nie wiem, jakkolwiek go możemy nazwać, jak to tam lubi. To będzie jakby standardowa pozycja naszej kamery. Kopiujemy sobie jakby to wszystko, co mamy tutaj. Copy component z naszej kamery i przerzucamy to do naszego pos. I tutaj klikamy sobie paste component values. No i mamy właśnie tak samo, jak jest nasza kamera ustawiona, tak jest teraz ustawiony ten obiekt. Także, no to by było już z dodawania nowych obiektów raczej na tyle. Teraz przechodzimy do skryptu. I teraz musimy znowu przypisać, to jest jakby ten pos, czyli wpisujemy tutaj transform tym razem, oj nie jakiś tract, coś tam, tylko transform, o jest, i dajmy go pos. I teraz, aby przypisać nasz obiekt pos, no to wpisujemy pos równa się transform. I tutaj możemy albo zrobić te get child 0, czyli po prostu, że, znaczy no w tym przypadku akurat będzie już 1, czyli że to jest drugi obiekt, ale no bardziej bezpieczne i bardziej takie pewne w sumie jest zrobić kropka find i wpisujemy tutaj już nazwę. Czyli jeśli chcemy po numeracji, po indeksie jakby naszego obiektu, no to wpisujemy get child i w nawiasie wpisujemy numerek, a jeżeli chcemy po nazwie, no to kropka find i wpisujemy tutaj nazwę. No to ja wpiszę sobie tutaj pos. Tak samo mogliśmy zrobić z kamerą, ale no to jak to już woli tam. I kropka, właściwie to tyle, no bo już nie będziemy to przypisać, że to jest game object, ponieważ pos to już jest zmienna transform. Także przechodzimy do naszego obiektu Game Manager i teraz tak pomyślałem trochę, że lepiej jednak będzie, jeśli naszą kamerę wyrzucimy sobie poza nasz samochód, ponieważ wtedy lepiej będzie to działać i będzie nam łatwiej wszystko zrobić, tylko teraz musimy inaczej przypisać naszą kamerę. No to tutaj, żeby to po prostu najłatwiej przypisać, no to zmienimy, albo dobra, zostawmy tutaj nazwę na kamera. Ok, skopiujemy najlepiej tą nazwę i wchodzimy sobie tutaj i wpisujemy GameObject.find i wpisujemy tutaj kamera. I to by było na tyle. Już nasza kamera nie będzie przypięta do naszego samochodu, ale w sumie to teraz dobrze jest. Także przechodzimy do naszego skryptu i w voidzie update będziemy już pisać, aby nasza kamera znajdowała się tutaj, gdzie jest właśnie ten pos, gdzie znajduje się ten pos. Także wpisujemy tutaj cam.transform.position równa się pos.transform.position.
I to już by było tak naprawdę na tyle. Jeszcze możemy skopiować tę linijkę, wpisać tutaj rotation. I tutaj wpisujemy rotation. Oj, nie rotate, tylko rotation. I zobaczmy, czy wszystko działa. I jak widzicie, mamy wszystko tak, jak było. No, dużo nam to nie dało tak naprawdę. Teraz byśmy mogli się zastanowić, zaraz po co to mogliśmy przecież przypisać po prostu obiekt do kamery i byśmy mieli to samo. Ale za to teraz możemy jakby zaokrąglić to. Znaczy, nie wiem, czy to się nazywa zaokrąglić, może złe słowo to jest, ale jakby wygładzić to, żeby to tak gładko nam przechodziła ta kamera. Także co zrobić, aby teraz nasza kamera tak gładko się poruszała jakby, a nie tak jak teraz, że jest jakby przyklejona do naszego samochodu. No, jedyne co musimy zrobić, no to tutaj przed tym transform.position wpisać tutaj sobie vector 3.lerp, oj nie left, tylko lerp, o, i w nawiasie wpisujemy sobie trzy wartości. Pierwsza to będzie nasz cam.transform.position, potem dajemy przecinek, potem wpisujemy to, co już tutaj mieliśmy, czyli pos.transform.position i dajemy przecinek. I teraz musimy utworzyć nową zmienną, będzie to publiczna zmienna, będzie to publiczna typu float i nazwijmy ją sobie speed. I dajemy tutaj speed razy time delta time. Także mamy już nasz skrypt zrobiony. Możemy teraz przejść do Unity i prawdopodobnie wyskoczy nam jakby, no nie wyskoczy nam błąd w konsoli, tylko będzie jeden problem mały z kamerą. Także ustawiłem sobie prędkość na 5. Także ustawcie też sobie prędkość na 5 na razie. I teraz możemy zobaczyć, że gdy ruszę samochód, no to jak widzicie, samochód nam jakby dziwnie tak skacze, no już pomijając to, że nam samochód odjeżdża, bo tym się zaraz zajmiemy, tak widzicie, no ładnie to nie wygląda, bo strasznie nam samochód skacze, a my takiego czegoś raczej nie chcielibyśmy, w ogóle co tu się dzieje. Także jak to najłatwiej naprawić? No wystarczy zmienić void update na fixed update. No i to już by było praktycznie na tyle. Jeszcze tylko zajmiemy się obrotem naszej kamery zaraz i wszystko będzie już zrobione. Także wchodzimy do naszej gry i możemy teraz zobaczyć, że nasz samochód już ładnie tutaj nam przyspiesza, ładnie, nie ma już żadnych jakichś podskoków dziwnych. No to dlatego, że musieliśmy wpisać fixed update, a nie update. Jedyne, co musimy zrobić jeszcze, to zająć się tym, aby nasza kamera, żeby prędkość naszej kamery się jakby zmieniała. Także jak to zrobić? No musimy tutaj trochę, jakby to jest trochę już trudniejsze. Także na początku musimy jakby utworzyć, może nie utworzyć, tyle co wpisać, że speed równa się i teraz musimy tutaj wpisać math.lerp I tutaj będziemy wpisywali speed, przecinek. I tutaj właśnie zaraz coś wpiszemy, ale najpierw przechodzimy do naszego kontrolera i musimy się upewnić, że rigid body jest na public. Jeżeli nie, no to wpisujemy public, ale jeśli było na prywatnym, jakby nie było tego public, no to możemy wpisać jeszcze tutaj hide in inspector, żeby się po prostu nie pokazywało w inspektorze naszym. I teraz musimy tutaj wejść i wpisać tutaj, jeszcze zanim to <laughs> oczywiście zrobimy, to jeszcze najlepiej jakbyśmy tutaj wpisali controller CR w skrócie i w getObject byśmy wpisali, że CR równa się gameObject.find i wpisujemy tutaj w nawiasie car. I to by było na tyle. Jeszcze dopisujemy get component i w nawiasie wpisujemy controller. No i to by było praktycznie już na tyle, żeby przypisać ten CR. No i tutaj wpisujemy cr.rb, czyli nasz rigid body, kropka velocity kropka magnitude i przecinek dajemy tutaj po prostu czas, czyli dajemy tutaj załóżmy 5. No tutaj już nie daję, możemy dać jeszcze zmienną, żeby móc to w każdej chwili zmienić. Ja tego teraz nie będę dawał. No i to by było raczej na tyle. Zobaczmy, czy działa, czy nie trzeba tego jeszcze pomnożyć, ale raczej powinno działać. Zobaczmy, jak jest z naszą prędkością. Oj, trzeba raczej pomnożyć. Także jak to zrobić? No to wpisujemy tutaj kropka magnitude razy 3.6. I to już by było na tyle. Co to jest te 3.6? To jest, że teraz mieliśmy w metrach na sekundę prędkość podaną, bo to velocity.magnitude to jest właśnie prędkość, a właśnie razy 3.6, no to zrobiliśmy, że to będzie w kilometrach na godzinę. No teraz jakieś dziwne rzeczy nam się z prędkością dzieje, ale jak przyspieszymy, no to jak widzicie, już wszystko działa. Nasza kamera jest właśnie dobrze już zrobiona. Ale nasza kamera jakoś dziwnie się jeszcze przekręca, no nie powinno tak być. Więc jak to zrobić? Najprościej, jakby to tutaj gdzie jest cam.transform.rotation, no to najlepiej, żeby to usunąć i zrobimy tutaj cam.transform.look at i w nawiasie będziemy wpisać cr.gameObject. To będzie chyba najłatwiej. No i musimy tu jeszcze wpisać transform. Czyli co to jest? No to cr.gameObject to jest nasz samochód, ponieważ cr no to jest właśnie skrypt kontrolera, który znajduje się w naszym samochodzie. Czyli jeśli damy .gameObject, no to wtedy to będzie nasz samochód już. No i .transform, czyli żeby dać jego Jakby, żeby uzyskać jego jakby położenie, żeby nasza kamera mogła patrzeć na ten, jakby być zwrócona na ten samochód. Jak widzicie, teraz jest to dobrze już zrobione. Możemy jeszcze ulepszyć nasz skrypt, ale to już jest tak dodatkowo, ponieważ teraz na środku naszego ekranu jest właśnie nasz samochód. No, może zbyt dobre to nie jest, ponieważ no jakby no tak trochę za mało mamy tam na horyzoncie, co widzimy, i za dużo mamy auta i to. Także jak to zmienić? Najlepiej no to zrobić tutaj nową zmienną, możemy dać ją publiczną, bo już nie chcę mi się <laughs> przypisywać w sumie, ale możemy ją oczywiście też przypisać, albo zróbmy po prostu zwykłą transform. Zawsze jak wpisuję transform, to mi się <laughs> wpisuje co innego. I tutaj dajemy look at. No i to by było na tyle i wpisujemy tutaj, że tak jak tutaj kopiujemy look at równa się transform.find look at. I teraz tutaj zamiast tego możemy tutaj wpisać po prostu look at. No i to by było już na tyle. Przechodzimy do Unity, dodajemy taki obiekt i zaraz go pozmieniamy trochę. W Game Manager dodajemy sobie Create Empty i będzie to look at. Teraz sobie włączymy grę naszą i ustawimy go. Także gdy będziemy teraz przesuwać właśnie do góry na przykład, no to właśnie będziemy tak mogli obracać kamerą. Więc ja ustawię go sobie na 0.3 może. Jak widzicie, teraz jest dosyć dobrze. Jeszcze jedna rzecz, którą bym zrobił, to bym przesunął trochę jakby kamerę. Nasz obiekt, który się nazywa POS, do przodu trochę, żeby nie było aż tak daleko. 1.5. No, może przesadziłem trochę, 1.7. I jak widzimy, jest wszystko już ok. O, i jest chyba dobrze ustawiona według mnie kamera. No, możemy jeszcze tam właśnie pozmieniać jakieś 3.5 teraz dać, o, i mamy teraz dobrze kamerę ustawioną. No, jeżeli ten poradnik Wam się spodobał, no to oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka, komentarz jakiś, subika, ponieważ powiększycie tym mi zasięg. No i jeszcze zapraszam Was na mojego Instagrama i Discorda. Także jeśli macie jakieś pytania, no to piszcie w komentarzu albo piszcie po prostu na Discordzie. Także mam nadzieję, że Wam się poradnik spodobał. Trzymajcie się i cześć.